Siemanko, siemanko, witam na kanale Szymek. Dzisiaj będzie poradnik, jak zbudować jacht. To będzie fajny poradnik, no to zapraszam do oglądania. Pierwsze, będziemy musieli wziąć biały beton i potem ustawić do w ten oto sposób, tak jak najdalej od wybrzeża, żeby było wiadomo, że gdzieś to już płynie. Czekajcie widzowie, tu tak, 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 tak. Okej, na tyle może być, na jakieś dziesięć bloków i zaczynamy. Bierzemy i robimy tak. Będzie to nam potrzebne. Tak, zrobić tak, tak i tak. Robimy tak, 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 tak i mamy pierwszą część. Potem musimy zrobić środek. Okej, robimy środek. I tak. Okej. Robimy tak, tak. Okej, no i to mamy tak. I musimy tak to budować do przodu. Okej, ale jeszcze będziemy potrzebowali szyby. Takiej przyciemnionej szyby. Szkło. Inaczej. Okej. I tak stawiamy. I robimy tak. Tak, tak, tak. Okej. Dajemy na tak, tak. Tak, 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 tak. I tu będzie przód. Okej. I ten jak najwyraźniej chyba będzie się rozbijał, no bo patrzcie. Okej. I możecie powiedzieć, ko, jak długo trwa noc maj, dzień minecraftowy. No bo macie odpowiedzi, musicie napisać w komentarzach. Na przykład, patrzcie, jak mamy na przykład, na przykład dwadzieścia minut, A dwadzieścia minut, B trzydzieści minut, C dziesięć minut. I musicie wybrać jedno, napisać w komentarzach i wtedy będziecie mieli, wiecie, swój, swoją odpowiedź i ko, i, ka, i ten, kto powie dobrze, temu przypnę serduszko. Okej. No to dajemy tak, robimy tak, tak, tak.
Tak. I możecie ocenić też, jak wam się podoba ten statek. No i wybierzcie jedno z takich jakichś rzeczy, że jak mówiłem, ocenić albo napisać. No i wtedy przypnę wam serduszko za coś. Ok. Mamy pierwszą część, tył i środek. Ale teraz zbudujemy drugą część. A do tego będzie nam potrzebna P, U, pół, półpłytka z, z tego bladego, bladego drewna. I musimy to tak wystawić. Wystawiamy. I tu będzie właśnie dach. Co tu będziemy mieli taki, jak wiecie, no nie wiem jak to powiedzieć, ale no wiecie, taki, że tu jest coś takiego i to się robi tak, no, tak. I możecie powiedzieć, co byście chcieli na następny odcinek, jak już to nagram, no bo mam teraz te odcinki bardzo popularne. Okej, robimy tak. I mamy tę jachta skończone. I teraz po prostu budujemy to tak. I stawiamy. Okej. Ale jak, jak nie chcecie e, jachtu, to, to nagram jutro coś innego niż jacht albo poradnik. Na przykład, nie wiem, coś z Robloxa by chcieliście. Nie wiem, czy wiecie, ale Minecraft to najpopularniejsza gra na świecie. Dzisiaj mój brat sprawdził i mi powiedział. No to stwierdziłem, że z tego będę nagrywał. No bo wiecie, widzowie, jak coś popularne, to się robi. Okej, o. Okej. Robimy teraz tak, tak, żeby nikt nie wypadł, jak ja przed chwilą, czyli jak nie wiem, by ktoś sobie szedł, tu tak by sobie, no i nagle pę! Ale też będziemy robili wyskocznie. Tu, tu będzie można już skakać, że patrzcie, że tu się tak zrobi i tu będzie się skakało, tak. Okej. Jak widzicie. Jak na razie się, jacht tak na razie się prezentuje, to będzie taki mini jachcik, okej. I zaraz przód. Czyli chyba najlepsza rzecz, przód. Będziecie mogli sobie zrobić jak chcecie. No i to będzie tak. Robimy tak, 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 tak. Oj. Tak. I powiedzcie, czy lubicie mister Beasta. Ja bardzo go lubię. To mój ulubiony youtuber. No, też ja siebie lubię mój kanał, ale chyba mister Beast lepszy. mister Beast. Okej. Okay. Robimy coś takiego i mamy jacht.
Tylko trzeba jeszcze tu dodać i będzie jacht. Okej. Możecie powiedzieć, jak się wam podoba, bo mi bardzo. I wejście, widzowie, będzie tu. No i okej, jak wam się podoba, tak możecie go ocenić. No to papa.